Jaka jest granica komputerów? No bo fizyka ograniczy nas w pewnym momencie, nie?
Ja myślę, że teraz właśnie dlatego, że to tak, jesteśmy, te chyba 3 albo 4 nano, to jest,
Czy to już jest to? A czy zmiana krzemu na coś innego by pomogła, czy to nie ma kompletnie znaczenia?
no wiesz, no cały czas no mówiono o tym, żeby zmienić krzem na grafen, tak, jakieś podkłady grafenowe, ale to się nie dzieje, tak.
Mhm. No dobra, no nie dzieje się z tego czy innego powodu, ale czy fizycznie na przykład grafen faktycznie pozwoliłby nam na jeszcze mniejsze tranzystory?
Zauważ, że tak. Prawdopodobnie mógłby jeszcze kawałeczek przesunąć tę skalę w dół, dlatego że ta stała struktury tej krystalicznej grafenu, węgiel jest mniejszy
Mhm.
niż krzem i pewnie można by tutaj troszeczkę to przesunąć, ale przyznam szczerze, że nie wiem.
Mhm.
O grafenie chyba już wszyscy zapomnieli jako o tym podłożu, bo to jest podłoże, które nie jest tak trwałe. My się świetnie nauczyliśmy czochrać te kryształy. Tutaj o Czochralskim, tak trzeba pamiętać, i o tej metodzie Czochralskiego, budowy tych monokryształów krzemu, cięcia ich na wafle, napylania kolejnych warstw, cięcia na kawałki, testowania i robienia jakby tych różnego typu procesorów takich centralnych, graficznych i tak dalej, i tak dalej. Powiem tak, w obliczeniach teraz te obliczenia, które obecnie są stosowane, ja może podam Ci przykład, tak, bo o internecie tam coś mówiliśmy, tak, mówiliśmy o tym, jak dużo tych gigabitów na sekundę tam płynie w jedną i w drugą stronę.
Mhm.
Nie wiem, czy wspominałem tutaj w którymś z odcinków, bo tak już się gubię, wiesz, o tym, co mówiłem, co nie.
Zawsze warto wspomnieć jeszcze raz.
Tak, ale mówiłem o naszym teleskopie LOFAR. To jest tak, żeby pokazać, jakie są wyzwania przed informatyką. Nasz komputer LOFAR to są 52 stacje. My mamy w Olsztynie jedną stację, dwie inne są w Polsce, tam pod Poznaniem i pod Krakowem. I taka stacja to jest nieco ponad 3000 anten. Każda z anten z częstotliwością 200 milionów razy na sekundę tworzy informację, tak? Informację o napięciu na tej antenie. A napięcie powstaje wskutek tego, że sygnał z kosmosu w tej antenie wymusza ruch elektronów. No i zobacz, jest ponad 3000 tych anten, jest 3000 strumieni z taką częstotliwością. To jest oczywiście, my nad tym panujemy, jest to digitalizowane i w postaci takiego sygnału zero-jedynkowego mniej więcej 3 do 4 gigabitów na sekundę. Taki sygnał do internetu. To jest porównywalne akurat w Olsztynie, bo mam taką możliwość, jest to porównywalne do ruchu, jaki jest generowany przez miasteczko akademickie wtedy, gdy są studenci. Tak? No bo mam tam przyjaciół w Olmanie, tym olsztyńskim centrum sieciowym i oni mi są w stanie powiedzieć, jaki jest generowany ruch i ja wiem, mogę to porównać. Czyli jeden instrument generuje właśnie tyle danych, to tam po przetworzeniu my zapisujemy około tam 1,5 terabajta danych na godzinę, tak? Takich już przetworzonych wstępnie z tego wszystkiego i potem nad nimi pracujemy. Natomiast oczywiście potrzebne są komputery, trzeba nad tym pracować. Natomiast jest w tej chwili już w fazie budowy radioteleskop, który nazywa się Square Kilometer Array. To jest teleskop o łącznej powierzchni 1 kilometra kwadratowego. Gigantyczne, gigantyczne urządzenie o gigantycznej czułości. I ono będzie, tu uwaga, gdy będzie w pełnej jakby konfiguracji, będzie produkować strumień danych, jak się szacuje, około 100-krotnie przewyższający dzisiejszy ruch w całym internecie. To już będą setki petabitów na sekundę. I teraz jak nad tym zapanować? To będzie centralny komputer, który też szacuje się, moc obliczeniową będzie miał taką na poziomie 100 milionów pecetów, ale tam jeszcze będzie chmura chmur, tak, czyli te obliczenia w chmurze, ale jeszcze będzie nad tym panowała jakaś taka zewnętrzna struktura. To jest urządzenie, które no, też odmienia nam obraz informatyki. To też chciałbym, żeby taka była świadomość, że astronomia, w szczególności radioastronomia, ze swoją horrendalną dzisiaj przy tych nowoczesnych instrumentach ilością danych, ona powoduje, że informatycy z największych firm, kiedyś miałem okazję tam zajść do sali, ale nic nie rozumiałem i wyszedłem po 10 minutach. Była w Holandii konferencja, gdzie byli przedstawiciele IBM-a, Hewlett Packardu, Microsoftu i debatowali, jak to ugryźć, jak się z tymi danymi rozprawić, bo wiedzieli, ile tych danych będzie. To jest dopiero ta informatyczna przyszłość. I teraz właśnie pytanie, skoro obliczenia równoległe już trafiają na ścianę, fotonika jest jeszcze w powijakach, chociaż i tak tam będą głównie światłowody do śmigania tych danych używane, to jak to wszystko ugryźć?
I właśnie, grafen nie, krzem już trochę tak okrzepł, no co z tym zrobić? To ja pytam, tak? Kto to zrobił? Ja. <laughs> Tak? Pan?
To ja pytam.
Ja pytam.
No tak, no.
<laughs> Tak, także to jest... I tutaj się jakby zbliżamy
Do infoszoku.
do infoszoku, tak, bo to jest naprawdę, to jest infoszok. Słuchaj, no jeżeli sobie, no wyobraź sobie teraz cały internet, gdzie, zobacz, ten materiał oglądacie
Dzięki. <laughs> To zabrzmiało jak...
dzięki, tak, <laughs> nie,
Ten materiał oglądacie dzięki. <laughs> I tu sponsor wchodzi.
nie, materiał oglądacie w serwisie YouTube. Nie wiem, czy ktoś z Was się jakby zdaje sobie sprawę z tego, że w każdej sekundzie na YouTube jest uploadowanych około 500 godzin materiału.
Proszę bardzo. To też są ilości danych zatrważające po prostu.
Takie są... Tak, to w każdej sekundzie. Nie, to jest, przepraszam, to źle, w 60 sekundach. Bo ja sobie przypominam taki wykres. Niedawno pokazywałem studentom przy okazji internetu rzeczy. I tam było 60 sekund, przepraszam. W każdej minucie 500 godzin, tak? W każdej minucie 500 godzin, tak? To jest to. Troszkę przesadziłem. Więc zobaczcie, ale zobaczcie, jaka to jest horrendalna ilość.
Ale spokojnie, to już za chwilę.
I to nie są dane, tak jak tutaj nagrywane to jest w kamerze 4K, tak?
No w trzech.
W 3K.
Nie, w trzech kamerach 4K.
To 12K.
<laughs> To 12K w sumie.
Matko, o matko, 12K.
Wszystkie pryszcze widać.
<laughs> Tak, i to i nawet więcej.
Słuchaj, tu jest mniej więcej 50 megabitów na sekundę bras w każdej, w tym momencie tak jest ustawione.
Tak.
Z każdej idzie 50 megabitów na sekundę.
50 megabitów na sekundę. No to jest mniej niż w tym naszym lofarze, gdzie jest 4 gigabity na sekundę. Natomiast zobacz, jaki to jest strumień danych. No oczywiście i to jest w pełni, tak? W całości potem jest przesyłane i oglądane. I oglądane może jednocześnie przez więcej niż jedną osobę.
Pewnie będzie mniej, bo YouTube tam sobie to skroi oczywiście, nie?
Tak, jest kompresja, tak, jest duża kompresja.
Ale do komputera idą trzy sygnały 50 megabitów na sekundę cały czas.
Tak, więc teraz weź sobie wyobraź tych wszystkich ludzi, te miliardy ludzi, a użytkowników internetu jest na ten rok się szacuje, że około 5 miliardów. Z 7, którzy żyją na Ziemi, 5 miliardów ludzi korzysta z internetu. W mniejszym lub większym stopniu. I każdy tam gdzieś coś, wiesz, coś czy w telefonie.
Więc ten ruch jest niebywały.
To jest niebywały ruch i wyobraź sobie, że ten ruch jeszcze włączą jedno urządzenie i <laughs> nagle będzie ten ruch tak 100 razy większy.
Korki wysadzi.
Oczywiście to będą dedykowane łącza, to nie będzie tak, że internet się zapcha, natomiast to chodzi o porównanie. Więc I te komputery muszą to przetwarzać. Ten sygnał, on się sam z siebie nie generuje.
Ale słuchaj, przecież teraz jak były ostatnie perturbacje zdrowotne na całym świecie, no to Netflix ograniczył na przykład i YouTube ograniczył jakość filmów przez pewien czas, na przykład nie było tak, że nie można było oglądać, ale domyślnie były włączone niższe jakości, czyli na przykład nie HD, tylko tam 460p.
Aha. O, no to nawet ja i tak mam,
I tak się filmy włączały przez długi czas, bo po prostu ruch w necie, przez to, że ludzie siedzieli w domach, był tak olbrzymi, że DNS-y nie nadążały.
zobacz, nie straciłem, bo i tak mam słaby w domu internet i pewnie ciągle jest taka słaba jakość, tak.
No więc widzisz. Pewnie ciągle masz słabą jakość. Natomiast wiesz, 4K jak chciałeś teraz, no to jest tak, że jak sobie włączacie Pop Science, to automatycznie wskakuje już docelowo w 4K gdzieś tam.
Tak.
Chyba że macie ustawione domyślnie, żeby było w niższej rozdzielczości. A wtedy domyślnie wskakiwało nawet nie w HD Ready, w tym 720p, tylko jeszcze w tej niższej wartości, bo po prostu ruch był tak olbrzymi, że za chwilę byłyby problemy właśnie z zapychaniem się.
Tak. No. Więc zobacz, jest ten problem we współczesnej informatyce i w tych komputerach. Tak naprawdę nie problem chyba w przetwarzaniu informacji przez komputery, bo tych komputerów zawsze możemy dołożyć. Gdzieś tam te serwery Google czy YouTube'a, nie wiem, to pewnie jest połączone, bo to jest chyba ta sama firma, ja się nawet nie orientuję w tym.
YouTube i Google? Tak, to jest to samo.
Tak, to jest ta sama firma, więc gdzieś tych serwerów oni dokładają, tak? Jest, tylko że z drugiej strony jest też te serwery i te poszczególne komputery. Ktoś z Was ma komputer, to pewnie zdaje sobie sprawę z tego, że rachunki za prąd rosną, bo komputer to jest tam 700 czy 800 watów i jeśli gramy czy oglądamy coś, to ten procesor działa i tak, i to są
Mhm. No to jeszcze więcej. Ten zdaje się, że już jak piekarnik daje 2 kilo albo 3 nawet, nie, 2 chyba około 2.
2 kilowaty, tak? Ojej, no to już jest.
Jak go tak na full włączysz, a przy tym co tutaj teraz robimy, to on tak chodzi dość mocno.
No teraz właśnie zastanawialiśmy się, ja nawet nie wiem, jaka jest cena prądu. Wiemy tylko, że od nowego roku plus 40%.
Tak.
Natomiast teraz, nie wiem, złotówkę, 1,5 złotego, no ale zobacz, jak masz 2 kilowaty i ten komputer ciągle działa, tak, bo renderuje, bez przerwy coś robi, no to na dobę ci wychodzi ze dwie dychy pewnie, albo i więcej.
Nie wiem, szczerze mówiąc.
Tylko z tego komputera. I teraz tak, to więc ale to też musicie brać.
Dobrze, że nie chodzi cały czas. Ale liczyliśmy dzisiaj tutaj, ile światła pochłaniają.
Tak, bo to nie jest tak, że procesor jest mniejszy, to i mniej prądu. Nie, nie, tam im więcej elementów, tym trzeba jednak, każdy element trzeba zasilić.
I tym dlatego trzeba bardziej chłodzić, bo się bardziej grzeje.
Tak, oczywiście, no to, ale to też jest, te elektrony, gdy się poruszają, jest dysypacja energii.
Gdzieś ta energia ucieka.
One też jakby napotykają opór. Opór to jest odbieranie części energii i przekazywanie na zewnątrz, tak? To jest, tak, tutaj jest w dużej mierze ciepło, więc bardzo dobrze, jeśli komputery, nie wiem, są ustawione w takim miejscu, gdzie chcemy raczej dogrzać niż chłodzić.
W tym przypadku ciepło.